Hej, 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 z tej strony Chita i mamy już trzeci odcinek Rival Starsa. Obiecałam wam w poprzednim odcinku, że w końcu zobaczymy, jak wygląda dorosła nasza nowa klaczka srokato-kasztanowata, ale najpierw zbierzemy kasiorkę, bo ja dawno nie grałam. Tak naprawdę nagrywam ten odcinek we wtorek, kiedy wy zobaczycie odcinek drugi. Także <laughs> mamy godzinę 10, a o 15 zobaczycie odcinek drugi tej serii, ale nie przeciągając, zobaczymy, jak wygląda dorosła, kasztanowata ta klaczka. Skip to Mayor! No i zobaczmy, jak ona wygląda. Pikna jest, pikna! Śliczna, naprawdę taka ciemna, widzicie? Taka ciemno-kasztanowata. Fajna, podoba mi się. Ale słabe, kurde, statystyki. A w Acceleration dostała, a nie w Speeda. Trudno. I w związku z tym, że słuchajcie, mamy już dwie naprawdę dobre klacze na pierwszym poziomie, dzisiaj pożegnamy się z Average Animal. Także robimy jej ostatnie zdjęcie pożegnalne, moi drodzy. To będzie jej ostatni dzisiaj. Oj nie, ja nie chcę, ja chcę bez niczego, żeby była. I z tego, co pamiętam, to w ten sposób, w tej pozycji żegnamy wszystkie konie. Ale teraz na jakim... A w sumie to pastur dobrze wygląda. Dobra, overview. Dobrze. A wszystko owner, stats. O, wszystkie statystyki też damy. Także to jest klacz, którą żegnamy dzisiaj. Żegnaj Average Animal. Animal. I mówimy jej papa. Papa. Sprzedajemy Average Animal. Ona nam już jest niepotrzebna. Mamy dwie naprawdę bardzo dobre klacze. Także tamta jest nam niepotrzebna. I skoro mamy te dwie, jeszcze zobaczymy. Ta ma w Sprint Energy z kolei dane. O, i to po nim chyba ma nasza, jej córka w sumie, jej córka maść. Zobaczcie, też jest taka srokata, ale troszeczkę inny srokacz to jest. No ale srokacz. Gdzie? Tutaj też są srokate.
Ale fajnie. Fajnie, fajnie, bo mamy bardzo fajną tutaj klaczkę. Ona jest z fronciakiem, także nasz ulubiony. Very soft, to mi się nie podoba. Ta też raczej pójdzie na sprzedaż, bo ona też tak nie bardzo mi odpowiada. Najpierw zobaczmy, jakie jeszcze, bo już nie pamiętam. Upgrade a full stall to tier 3. Nie, tego jeszcze nie zrobimy. Teraz musimy jakąś porządną wyciągnąć jakiegoś porządnego źrebaka, który będzie na drugim poziomie. Uuu, zobaczcie, ona ma lepsze statystyki. Wow, to czekajcie, weźmiemy ją może od razu, wytrenujemy. Speed. I może będzie jeszcze lepsza wtedy, w tamtym wyścigu. Done. Trening. Nie, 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 nie. Race, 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 race. Enter. I zobaczmy teraz, jak sobie poradzi. Nie, nadal takie same możliwości ma. Lipa trochę, trochę lipa. Jeżeli słyszycie takie walenie i szuranie w tle, to są moje koty. Postanowiły, że teraz najlepszy jest moment, żeby się poganiać. Także wybaczcie. <laughs> Average Genius. A ona jak ma na imię? Mystery Genius. Fajnie, fajnie ma na imię. Dobra. Skoro tamten wyścig nie bardzo, ten nie bardzo jeszcze. Ale może w tym już będzie. Tak, w tym już będzie ok. To odpalamy sobie ten wyścig, żeby ją wytrenować trochę. Dajemy też This affect where do you like to racing pack. Dokładnie. Bardzo dobrze, że ona lubi być pierwsza, bo ja to lubię. A, jak ja dawno nie jeździłam. No. Dawaj, dawaj.
It's race on here at Tool Meadows.
Jedziesz, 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 jedziesz.
A great start for the favourite, Mystery Genius. Going fast on the inside, it's Eerie Example. Mystery Genius still in first position, disputing with Rush Factor. And then it's Modest Minion. A length away, it's Matching Tulip, followed by Caterpillar Charity.
I jedziemy.
Elite Snow in seventh spot, just in front of Phoenix General.
Ja chcę przy barierce.
Then as the race moves on, it's Eerie Example.
Ładuj, ładuj się, ładuj sprinta.
2 lengths away, it's Rush Factor.
Ładuj sprinta, ładuj sprinta.
Modest Minion in fourth.
Ładuj, ładuj. Mamy 500 metrów, musi naładować.
At the 500-metre mark, it's Mystery Genius.
Musi naładować sprinta. Słuchajcie, dobra, puszczamy, już nie musimy trzymać.
Eerie Example wants the front. A length behind, it's Matching Tulip.
Psie barierki. Dobra, naładuję tego sprinta.
Next, it's Rush Factor.
Widzę już, że naładuję.
Mystery Genius continuing to show the way.
Super, naładuję, naładuję.
Eerie Example in second spot from Matching Tulip.
No i jeszcze trochę i lecimy.
Heads up and down with Rush Factor. At Top of the straight, it's Mystery Genius. Eerie Example in second. 2 lengths away, it's Matching Tulip. Mystery Genius still in the first position.
Dokładnie. No leć, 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 leć maleńka, leć maleńka.
Mystery Genius wins, just holds by Eerie Example.
Jest, udało się. Wygraliśmy.
Matching Tulip in third.
Hurra! Yeah! <laughs> Udało się, udało się. Kurczę, ja zapomniałam zobaczyć, jakie inne konie biorą udział w wyścigu, ale jestem tak skupiona, kurczę, na tym, żeby ją wytrenować, że... <laughs> Okej. I możemy ją już teraz sobie troszeczkę podtrenować dzięki temu. Kurczę, kocham fronciaki. Na fronciakach się najlepiej ściga. Dobra. Kolejny rejs. I zobaczymy, czy teraz mam już jakieś szanse w tym wyścigu. Nie mam żadnych szans w tym wyścigu, <laughs> słuchajcie, jeszcze nie. To jeszcze nie te czasy. <laughs> No to nic, no to spróbujmy tu. No i tutaj już ma jakieś szanse. No to bierzemy ten wyścig. Bierzemy ten wyścig. 650 i jedziemy. I jedziemy z koksem. Kurczę, beznadziejna pozycja. Nie no. A zobaczmy naszych przeciwników i faworytów. Zobaczmy, jak oni wyglądają. Bo tutaj zawsze na samym początku jest pokazanie.
Waiting for the start at Sewell Meadows. All eyes will be on the favourite, Mystery Genius.
No, ja jestem faworytem. Tutaj są inni faworyci. Dobra, jedziemy.
Racing, a great start for the favourite. Dollar Worry breaking in.
Dobra.
Mystery Genius leading the race.
Jesteśmy przy barierce, to już powinno być dobrze.
Dollar Worry in second position. Pirates Ruby next.
Trzymamy barierkę, trzymamy barierkę, barierka nasza.
Being overwhelmed by Aesthetic Blemish.
O kurde.
Mystery Genius keeps the lead. Dollar Worry in second spot, then Pirates Ruby.
Trochę muszę przystopować. Dobra.
Aesthetic Blemish in fourth position, toe-to-toe with Sensible Haven.
Bo muszę się naładować.
Mystery Genius at the head of affairs. Dollar Worry in second place. On their back is Pirates Ruby. A length away, it's Aesthetic Blemish, putting up a challenge to Clumsy System.
Dobra. Jeszcze trochę.
At the 300 marker, it's Mystery Genius.
No i uwaga.
Dollar Worry in second place, trying to brush off Pirates Ruby. They straighten up for home, and it's Mystery Genius.
Powinniśmy to wygrać.
Pirates Ruby in second position.
Tak jest, wygrana.
Mystery Genius secures a great win, just holds on.
Whee!
Clumsy System. Dollar Worry gets the third place.
Pięknie. Zarobek już mamy ładny. A ona ma czwarty poziom. Super. Trenujemy. Trenujemy ją, trenujemy.
Jeszcze jeden poziom i będę ją kryła już jakimś ogierem. Bo chcę mieć kolejne źrebaki, tylko że chcę ją najpierw na maksa wytrenować i wtedy dopiero. Enter. I sprawdźmy, czy to pojedziemy. Bo tego nie pojedziemy jeszcze. Tego jeszcze nie pojedziemy. Ale to już pojedziemy. Trzeba jak najszybciej do drugiego poziomu źrebaka się dobić. No, dajesz. Uwaga.
We're underway here at Sewell Meadows.
Źle! Za wcześnie.
Truth Torpedo shows good early toe. Adaptable Typo also up the front. Truth Torpedo dictating the pace. Mystery Genius being ridden well at the moment.
Kurde, ale dobra. I tak sobie poradzimy.
Adaptable Typo breathing down their neck.
Bo jesteśmy przy samej barierce.
A length behind, it's Creative Foghorn.
Udało nam się.
Local Land in fifth position. Detail Decrease trying to outdo them.
No, i tak sobie poradziliśmy. Nie są w stanie nas doścignąć.
At the 600 pole, it's Mystery Genius.
Pędzimy jak wiatr.
Truth Torpedo in second. Adaptable Typo in third.
No, nawet nie będę przytrzymywać.
Detail Decrease with a magnificent run.
Na to na spokojnie wygra.
Mystery Genius piloting the field.
Dobra, już nie muszę trzymać ją na barierce.
Truth Torpedo wants the front. 2 lengths behind, it's Adaptable Typo.
Dobra. I uwaga, jak wybije tak 200 metrów, to jedziemy.
300 out and it's Mystery Genius. Truth Torpedo in second spot.
I teraz.
Just behind, it's Adaptable Typo. Mystery Genius at the front. Truth Torpedo in second.
Jedziesz. Nie mają szans.
Mystery Genius has won comprehensively. Truth Torpedo in second place. Third at the line, Adaptable Type.
Tak jest. I słuchajcie, to jest ostatni poziom. Trenujemy ją. Proszę bardzo, trening. To już jest maksymalny potencjał. O, ona ma lepsze, zobaczcie, znacznie lepsze statystyki od matki. To bardzo dobrze. Ma bardzo dobre statystyki. I teraz ją będziemy kryć. Zobaczymy, jakie są może jeszcze tutaj konie. Stallion 4, 1, 4. Beznadziejny ten ogier. Ale będziemy kryć. Weźmiemy sobie od razu to. Będziemy ją kryć jakimś fajnym ogierkiem, tak żeby dostać źrebaka przynajmniej na drugim poziomie.
I teraz horse stalls, at fall stalls, horse stalls, breed horse. I teraz tak. To ten jest, ale zobaczcie, to jest idealny też jednogwiazdkowy koń, ale ma takie sobie tutaj geny. To jest beznadziejny. No i teraz tak, dwugwiazdkowego potrzebujemy. Idealny, ale on jest midlakiem. Kurcze blade. Ale on ma maksymalne statystyki. On ma maksymalne statystyki. I wtedy dziecko by miało na imię Mystery Art, gdyby się trafiło jakieś idealne. No ale dobra, spróbujmy. Spróbujmy może akurat, ale słuchajcie, mamy małe bardzo możliwości na dwójkę. Spróbujmy chociaż raz nim pokryć. Zobaczmy. A nie zobaczyłam, jakie ma możliwości. O, beznadziejne. Ale jakie fajne te. A, jakie fajne wciapki. Skip to mail. I ty idziesz na sprzedaż. My ciebie nie chcemy. Sell. No ale fajne są te ciapki niego. No ale mimo wszystko jego nie chcemy. I tak się zastanawiam, czy upgrade'ować. Bo wtedy Breed Horse up to level 3, Max Horse Grade 2. Dobra, upgrade'ujemy. Jednocześnie zrobimy sobie to i wbijemy chyba już teraz następny poziom. Tak mi się wydaje. Tak jest. Kolejny poziom. Done. Uuu. <laughs> Gold, breed horse, sell any horse, upgrade to full star to tier. Tego nie zrobimy, bo ja nie chcę sobie odblokowywać już wyższych poziomów, dopóki nie dostanę max takiego idealnego konia z dwóch gwiazdek, potem z trzech gwiazdek. Nie chcę sobie następnych odblokowywać, bo potem tu mam straszne zamieszanie. I dobra. Teraz full stalls i będziemy hodować. Będziemy hodować. I teraz tak, ten ma pierwszy poziom, nie. Ten ma pierwszy poziom, nie.
Tutaj mamy takie coś. Wybaczcie, ale... Kocie! Co ty tam psujesz? <laughs> Wybaczcie, mój kot właśnie chciał coś zepsuć. Ten też taki sobie. I ten, to jest ten, co my już go z nim próbowaliśmy, ale on taki też mech, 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 mech. Mamy tylko 50% szans na dwójkę. <sighs> Nie no, jeszcze raz spróbujmy. Nie tą, co trzeba pokryłam. Nie tą, co trzeba pokryłam. To nie ta miała być. Idziesz na sprzedaż. Sell. Arabicano tutaj mamy, widzę. Kasztana, ale i tak go nie chcemy. Fall Stalls. O, coś już zrobiłam. No to dobrze, no to weźmiemy sobie collect nagrodę. Nie, na razie chcemy sobie jeszcze trochę pohodować. Breed horse, nie tego, co trzeba wtedy pohodowałam. Tego, z tym chcemy. No jakąś dwójeczkę. No kurczę, co jest same jedynki? Ma być 50 na 50. Sell. Sprzedajemy. No do tego midlak. Mech, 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 mech. A może upgrade'ujmy jeszcze? Breed horses up to level 4, max horses grade 3. Chance of higher grade 5%. No dobra, no spróbujmy. Breed horses. No i teraz dwójka, trójka. No i nadal jest tyle samo. Miałam mieć większą szansę na lepszy grade. A tu lipa. Dobra, zróbmy tak. Zobaczcie. Zobaczcie, jest. Dobra. 4, 7, 4, 4. Ale to jest mi. O, kary, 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 kary. Jajajajaj. <laughs> Karus, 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 karus. No to zdecydowanie. Zdecydowanie. Mystery. Ale ma beznadziejne imię. But. Mech. Mech, mech. Czekajcie, bo tutaj zrobiłam sobie już kolejną. Collect. Dawaj, nagrodę.
No nie wiem. Nie wiem. Dobra, spróbujmy go. Nie możemy na razie. No to w tym czasie zrobimy jakiś wyścig. Zrobimy szybki wyścig. O, tutaj możemy unlockować to. Możemy to? Mr. Genius. Nie mogę na razie, bo jest w... To tak, kurczę. Ale to też może wygrać. No ja chcę jechać. Nie mogę? O. Lipa. A tu? Tu nie jestem kapet. Best odds. Dobra. To sobie pojedziemy. Chociaż <laughs> chyba już minął czas, że możemy już tak, już możemy za darmo, słuchajcie, skipnąć. Beznadziejne statystyki. Idziesz na sprzedaż. Sio. Jeszcze raz. Co teraz wyhodujemy? Tego. No po prostu jest idealny fronciak. Super. Super, super. Jeszcze raz. Breed. Dobra. I no jakiś wyścig musimy wziąć. To weźmiemy ten. Weźmiemy ten. Select, right, win. I jedziemy. Jedziemy z tym koksikiem. Siódmy poziom. Siódma pozycja, przepraszam. Tararararara.
We're underway here at Three Oaks, and the favourite is driving the pace right from the go.
Jedziesz.
Sparkle Shot right up there with the leader.
Jedziesz, skarbie.
Pounding down the course, it's Average Genius.
A zapomniałam, że ona nie jest fronciakiem.
Sparkle Shot wants the front.
Musimy trochę ją przytrzymać, żeby się naładowała.
A length away, it's Steel Earl from Riddle Cheat, pushing hard in front of Disappointing Invention. Sparkle Shot striking the front. Steel Earl in second position.
No, jedziesz, jedziesz, skarbie.
Just behind, it's Comfy Compliments, head and head with Disappointing Invention. Still going, it's Average Genius. Steel Earl in second spot.
A dobra, już nie muszę jej przytrzymywać.
Sparkle Shot in third place.
Już sobie poradzi.
A length behind, it's Comfy Compliments. Average Genius in first spot.
No i jedziemy.
Sparkle Shot in second place, pushing hard in front Steel Earl. It's on now, folks.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. I wygraliśmy.
Average Genius, first at the line, just scoring from Sparkle Shot, Steel Earl.
Musimy zarabiać. Bo teraz drogie ogiery będą. Drogie łogierki. Dobra. I sprawdźmy, co nam się urodziło. Drugi poziom z beznadziejnymi statystykami, ale kary! <laughs> Kary ogier! Kary ogier jeszcze z... No matko, z odmianą Badger. O nie! No ale no cóż, no nie bierzemy. No beznadziejne statystyki ma. Taki fajny. Taki fajny z wyglądu. Ale niestety, idziesz na sprzedaż, bo masz beznadziejne statystyki. Fostals. I jeszcze raz. I jeszcze jeden. I jeszcze raz. Breedujemy. Zdecydowanie breedujemy, breedujemy. I jeszcze <laughs> musimy zarabiać. Musimy zarabiać, słuchajcie, na te krycie tragiczne. No to dawaj, tutaj jest dużo kasy. Select, ja chcę jechać. Damy więcej i start. Szósta pozycja też nie jest, kurde, najlepiej. Mogłoby być lepiej.
The starter gets us underway here at Three Oaks.
Trochę za wcześnie. Ale...
Fancy Raw sets the early pace. Average Ambassador is also in the run.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Average Ambassador maintaining the prime spot.
Dawaj. Dawaj.
Travelling on the rails, it's Average Genius looking to make it from Millionaire's Flute.
Dobrze.
A length away, it's Stubborn Shame.
Naładuj się, naładuj się.
Average Ambassador in first spot.
Koniku. Ładuj, ładuj.
Average Genius gathering momentum.
Ładuj, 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 ładuj.
And then it's Fancy Raw, Millionaire's Flute in fourth place.
Ładuj, ładuj.
Stubborn Shame in fifth.
Dobrze, dobrze.
The race continues with Average Ambassador, Average Genius in second place.
I dobrze.
A length behind, it's Fancy Raw, followed by Millionaire's Flute.
Dalej się ładuj, pięknie. Ładuj, ładuj.
Average Ambassador is the front runner. Average Genius on the fence. Millionaire's Flute in third, head and head with Fancy Raw.
Kurczę, sami average.
The race continues with Average Ambassador. Travelling on the rails, it's Average Genius. 4 lengths away, it's Millionaire's Flute.
Ahahaha.
Average Genius leads the race.
Dobra, uwaga.
Average Ambassador in second position. On their back is Millionaire's Flute.
Jedziesz.
In the straight, it's Average Genius.
Jedziesz.
Average Ambassador wants the front.
Tak jest, wygraliśmy.
Average Genius salutes first. Average Ambassador Second, Millionaire's Flutes gets the third place.
Ile wygraliśmy? No, kurczę, to nawet nie starczy na jedno krycie, ale zawsze coś tam do przodu. Okej, sprawdźmy. Beznadziejny. Jaki beznadziejny. Nie chcemy cię. Sell. Sell. Nie chcemy. Won. Jeszcze raz. Kryjemy jeszcze raz. Zdecydowanie jeszcze raz. Czymś fajnym, czyli tym i tą. Matko, to już będzie przedostatni, słuchajcie, bo już nie będę miała więcej kasy, żeby to robić. Muszę więcej kasy zarobić. Tutaj jest najwięcej kasy z tego, co mogę robić na tym koniu. Jedziemy. Zrobimy becia, żeby jeszcze więcej wygrać. I jedziemy. No, dajesz. Trzecia pozycja. No lepiej, lepiej. Lepiej. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
It's race on here at Three Oaks.
I jedziesz.
Average Genius away well. Serpent Staircase also off to a good start.
Dobrze. Dobrze, jedziesz.
At the 1100 marker, it's Average Mathematical Eruption in second.
A nie, nie jedziesz. Zwolnij. <laughs>
Next, it's Fixed Death being pushed by Bewildered Lollipop.
Dobrze. <laughs>
Continuing around the track, it's Average Genius.
Właśnie, muszę oddać pierwszą pozycję, żeby ładować się.
Mathematical Eruption wants the front. Stride for stride with Serpent Staircase. Putting in a strong bid with Bewildered Lollipop. Fixed Death next. At the 700 marker, it's Serpent Staircase. On the inside, it's Average Genius. Just has a margin over Mathematical Eruption. A length away, it's Fixed Death, closely followed by Intelligent Raindrop.
Dobrze, jedziemy już jako pierwsi. Te 3 punkty spokojnie sobie doładuję.
Average Genius in first position. Mathematical Eruption in second position. Then Serpent Staircase. Intelligent Raindrop overtaking.
No, jedziesz, jedziesz, skarbie.
Continuing around the track, it's Average Genius. Serpent Staircase travelling on the outside.
Dobra, i z tego zakrętu jak wyjdziemy, no to będziemy już szli sprintem.
Then Mathematical Eruption. They run for home, it's Average Genius.
Jedziesz, skarbie, dobrze.
Serpent Staircase in second spot.
Jedziesz, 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 jedziesz.
Mathematical Eruption next. As they straighten for home, it's Average Genius.
Hurra!
Average Genius breaks their hearts just in front of Serpent Staircase. Third at the line, Mathematical Eruption.
Udało się. Kolejny wyścig. Coś wygrałam. <laughs> A, muszę 6000 wygrać w wyścigach, dobra.
Riding Pretty, Upgrade Homestead. A, no tak, no musimy to upgrade'ować. Słuchajcie. Income, najpierw upgrade. Dokładnie. I od razu sobie weźmiemy collect. O, proszę bardzo. I storehouse upgrade. Proszę bardzo. I kolejna misja zrobiona. Wykonany. I teraz tak, muszę najpierw jakiegoś... A, jeszcze to muszę upgrade'ować. To no niestety, ale musimy zrobić. To jest pierwszy znak. To jest pierwszy znak. To jest też pierwszy znak. O, zmienił się wygląd. Dobra. I słuchajcie, to co nam się urodziło w stajni, zobaczymy w następnym odcinku. <laughs> Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę i zapraszam do oglądania następnego odcinka. Pa, pa!